Chłop maluje, baba sprząta. Zaczynamy Simsmas dzień szesnasty. <laughs> Musiałem policzyć. Dobrze, zaczynajmy, bo nie mam pomysłu na wstęp. Mm, dobra. O Jezu, to jakby duch spał. Jeszcze został. Polila wanila. Lila nie jest już wanila. Teraz sobie uświadomiłem. No ale dobra, nieważne. Ty potrzebujesz mnóstwo ziomków. I ja ich widzę, słuchajcie, osobiście, nie? Kupić dom letniskowy. O, nie wiedziałem, że się da. Nieważne. <clears throat> Ja ich widzę osobiście jako takich ludzi, którzy nie będą mieli dzieci. Oni będą tam sobie, wiecie, robić swoje i się tam za bardzo nie przejmować i tak dalej. Nie wytrzymam tego. Proszę mi tu przyjść, zmyć podłogę. Cyk. Ja tu muszę pozmieniać tą łazienkę, bo szalej. Ja nie będę miał takiego tutaj syfu. Cyk, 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 cyk. Denerwuje mnie to, że tam ta woda cieknie. Idzie oszaleć po prostu. To będzie najzwyklej, najzwyklejsza po prostu łazienka, jaką ja zawsze robię. Czyli będzie po prostu standardowo to samo, co w każdej łazience, <laughs> którą zrobiłem w Sims dwa. Może ewentualnie zmienimy trochę układ, że to damy tutaj, a kibelek damy tutaj. No oczywiście jakieś lustro walniemy, no bo co? O, nawet może takie duże? Czemu nie? Jakieś tam mm, decoration w stylu daj ta ręcznika jakiegoś. Nie ma? Taki wielki, ale tego czegoś nie chcę, chciałem tego wiszącego. Co to jest? Jakie kaczki wielkie. No, mo może być taki obrazeczek. <laughs> Skoro nie ma ręczników, to nie ma. No, wtedy to było, Jezu, pewnie jak to tutaj dodali, to ludzie po prostu z podniecenia prawie y, stracili po prostu y, całą godność swoją. Gdzie są dywany? Może być o ten podkibelek, co? Dywanki. Jest ten. O, ma jakie? Wolę sobie czasami tak postawić, wiecie, bo tam to nic nie widać po prostu. O, brązowe. Proszę bardzo, nowa łazienka, a nie jakaś taka dziwna i proszę się teraz wykąpać i skorzystać. Trochę mamy syf, bo mieliśmy gości. A, ty idziesz do pracy, dobra, a ty? Nie, no to ty posprzątaj. Dzwoni dostawca, chce być kolegą. To nie jest zły pomysł w sumie, no ale... On już jest przyjacielem rodziny chyba, bo ty go chyba masz, nie? A nie masz! Dobra, rozłącz się, to zadzwoń do Sima. Radusia, proszę, Raduś. Radek pracuje w odróżnieniu od niektórych, spróbuj później. Kiedy mamy zrobić ślub? Może w niedzielę i oni wszyscy wezmą urlop. To będzie najlepsza opcja. Ja nie robiłem nigdy ślubu. Nigdy. Już wieki nie robiłem. Nie wiem, jak to zrobić. Czy dalibyśmy radę na przykład, żeby to stało... To jest ten śmietnik durny. Może nawet tak? Ten śmietnik mi tu nie pasi, kurde, teraz nigdzie. To może wy właśnie będziecie mieli nie tą zmywarkę, tylko ten inny sprzęcior. Już nie pamiętam, jak to się nazywało, ale kupię to wam. Ten ugniatacz śmieci, bo chciałem tutaj, wiecie co? Właśnie ten biały stół taki, że można żarcie zrobić. Jest jeszcze taki kolorowy. Nie miałem nigdy kolorowego, to będę miał. Dobra, podejdź tutaj. No, da się chodzić.
No dobra, to jestem zadowolony w takim wypadku. Zjedz drugie śniadanie, gotowe danie może być. Nauczyć się gotowania przy robieniu rzeczy z paczuszki. Yy, dobra, ja nie wiem, czy jak chcę ślub, urządź, urządź przyjęcie, wesele, to od razu zapraszam. Okej, to nie, to nie, to wtedy nie. To w niedzielę zrobimy. Rzeczywiście, no bo tam oni wezmą urlop, nie pójdą do pracy, więc będzie spoko, nie? Tylko nie mam, kurde, ten, gdzie łuku weselnego postawić. To jest różne. Gdzie ja znajdę taką rzecz? O, tu jest przyjęcie. A dałoby radę w tą stronę, jakbym zrobił. Tu jakiś, wiecie, taki szacherbacher, coś tam, nie? Wiecie, bo muszę to zrobić zadasz- pod zadaszeniem, nie? Ty spadaj. Ty na razie tutaj. Łuk weselny. Ten, ten mi się nie podoba. Chyba ten klasyk. Ale co mam zrobić to tak daleko? Czy niech po prostu y, zrobię to na stojąco? Już bez kombinowania, co? Myślę, że możemy tak zrobić. Że wyjdę na sekundę tylko na dwór. <laughs> Mam to zrobić i koniec. Stary, to jest syf. Proszę to posprzątać. O mój Boże, awansior. Ale dobra, typa możesz pożegnać. Bo ja nie lubię mieć tylu gości. Pocałuj jeszcze czeka. No dobra, kim jesteś teraz? Wynalazcą, szósty, szósty level. No dobra, no to spoko. Przydadzą nam się takie awansiki. I teraz tak się zastanawiam grubo. Czy my tu jakiegoś przemeblowanka byśmy nie zrobili? Bo tak, kurde. A nie, bo jak nie będzie to dziecka, to nie ma takiej potrzeby w sumie. Bo jakby było dziecko, to bym zrobił je tutaj. A to bym zrobił taki, wiecie, pokój, jak to się mówi, do tych różnych hobby i tak dalej. Na pewno byłoby to spoko. No ale tak to nie ma sensu poprawiać. Miliony kompów. No trudno. <laughs> Usunąłem, słuchajcie, to łóżko, bo mnie to irytowało, że oni chodzili tutaj spać. Oni do swojego łóżka, więc to było dla mnie wkurzające. Myślę, że ich ogarnę pod takim względem, że będą wykąpkani, najedzeni i tak dalej. I potem od razu zaproszę ludzi na ślub. O, mają jeszcze godzinę do odjazdu do czasu do pracy, więc od razu im anuluję to pójście do pracy. Dobra, stara, posprzątaj. Ślub zorganizuje stary. To jest stary wściekła na tego. No, ona nie ma opanowywania gniewu, nie? Dobra, zadzwoń. Urządź przyjęcie, wesele. Nikola Gwiazda, Nikodem, Franciszek. Dobra, Andrzej Goździk też musi być, Ramona Goździk też. Poczekajcie, Andrzej i Ramona. Nikodem, Nikola, Imbir. No Imbir, Franciszek. I teraz bym zrobił, że tych twoich przyjaciół. I teraz tak patrzę.
Kurde, może Piotra Otomana. Może tamta się z nim zgada. No i niech tak jest. O, chyba zaczną się ekspić. I do goście. Jezu, pożar na ślubie, ludzie słodkie. Zaczęło się od tragedii. Przystojny ten Piotr Otoman. Ale dalej tragedia, masakra jakaś. Gdzie jest pan Stróżok? Ta ma minus dwa tysiące. Gdzie jest twój ojciec? Czy twój ojciec jest? Jest. Yy, podejdź tutaj. Weź strój taki, ubierzcie takie <laughs> stroje inne. Yy, tutaj idź. Przebierz się w wizytowe i ty też. Przebierz się w wizytowe. A ty chcesz się wykąpać? Tak, ty chcesz się wykąpać. Dobra. To weź prysznic u góry. <laughs> No przepraszam was, że nudy są, no ale muszę, no niestety. Dobra. Podaj jedzenie. I teraz proszę wziąć ślub. <laughs> Zawiesiło się. Nie będzie ślubu. No weź ślub. Dobra, żona przyszła, reszta mnie nie obchodzi. Do zobaczenia, poszedł. Nie wierzę, co się dzieje. Przez sekundę myślałam, że on ucieknie, naprawdę. Co się tu dzieje? Oni wszyscy chcą wyjść. Nie mogą. Ta jest głodna, nie może wejść do własnego domu. Weź sobie indyka, dziewczyno. No, do zobaczenia, do zobaczenia. Ach, co to był za ślub. Najgorszy, jaki widziałem. Wesele było absolutnym sukcesem. Dobra zabawa. Weź to kilikornę. A podaj tym ludziom, co tam. Dobra, już mogę cofnąć wszystko, co się tu wydarzyło. To była tragedia jakaś. Wrócimy do tego ułożenia tego stołu, jak było wcześniej. Dobra, si. Masakra. To był najgorszy ślub, jaki ja widziałam w tej grze, nie? Wszystko się zawiesiło i zesrało. Pomysł nie był najlepszy, więc nie wracajmy do tego nigdy więcej. Oj, nawet się nie najedli. We... Może ten... Wyściskaj ją. Swoją nową żonę. Ona w ogóle bardzo ładna jest. No, podoba mi się, jak ona wygląda. Teraz tak, tak jakby taka scenka, tak mówię, kurde, ty nawet ładna jesteś. I zwracałem tak na nią uwagę, bo ona ten strój swój codzienny ma takie, że te włosy nie są tak uczesane jak w tym wizytowym, więc zupełnie, zupełnie inna laska, nie? Kurde, może my ci zmienimy to. Zmień wygląd. Boże, jak ja długo nie robiłem nic w kasie w Simsach. Nic! Bo nie tworzyłem nigdy żadnej rodziny. To, co widzicie, to na wszystkich YouTubach to jest moje jedyne granie w dwójkę, nie? Że ja po prostu y, korzystam ze stworzonych postaci przez innych. No rzeczywiście ci zmienimy jakąś fryzureczkę. Co to ma być?
O nie, to jest jakaś emo. Ta też jest emo. <laughs> Tu jakie wielkie czoło. No to już nawet fajniejsze, ale tamto mi się bardzo podobało. Tylko weź znajdź człowieku tą fryzurę, nie? O, ej, ale to już pasuje tak do tego całego stroju.
Zejozo.
No oczywiście, że pięknie. Wyglądasz teraz jak z jakiegoś super serialu. No dokładnie i tak zostawiamy. Dobra, z tego co ja widzę, to w ogóle zdobycie przyjaciół dla niego do pracy, bo trzech potrzebujemy, to ona <laughs> z tym włamywaczem i jeszcze może do Aleksandra Jemiołka za- zadzwonić. Więc to już mamy dwóch do ogarnięcia, bo ty ich nie znasz w ogóle zupełnie. Plus jeszcze straciliśmy Radka, więc to byłoby C, więc to jest do zrealizowania jeszcze. Więc wydaje mi się, że pójdziemy w to, że dzisiaj sobie ogarniemy tych znajomych. Mam nadzieję, że do tej reszty będzie można bez problemu y, zadzwonić. Chociaż najpierw pójdą do pracy, więc <laughs> potem się tym zajmiemy, ale mamy już jakby pomysł na to wszystko, nie? Y, nie zdążysz zjeść, już nie robię jedzenia. Dobra, zaczniemy od trudniejszych rzeczy. Nie, bo ona nie przeszła. Dobra, to od łatwiejszych. Czyli tak, relacje twoje. Radek zadzwonisz dwa razy i Cecylia. Miejmy nadzieję, że są w domu już. I teraz Cecylia. Dobra, Cecylia sześćdziesiąt trzy. Teraz ty, stara, podejdź mi tutaj. I ty musisz zadzwonić do <laughs> kolesia, który się do ciebie włamał. A, i teraz tak, najpierw do niego. Nie wiem, czy jak ona jest na niego wściekła, to czy to nie blokuje tego, że oni będą przyjaciółmi. A zadzwoń teraz do tego typka, o którym ja jeszcze tu myślę. Czyli o nim. I jeszcze raz. On już jest ziomkiem. No ale to wiadomo, że warto to podtrzymać, nie? Ała, ale się <laughs> dużyłem. No dobra, no to ogarnęliśmy to i dzień nam minął, kurde. No ale przynajmniej ogarnęliśmy trochę tych ludziów i rzeczywiście dwóch nam brakuje. A czy któregoś ty też znasz? Kurde. Jest jeszcze Petronea. No ale już nie będę do niej dzwonił. W takiej godzinie. No dobra, to musimy jeszcze potem pom- Ty Nikodema, no ty znasz Nikodema Gwiazdora. Logiczne. Wyczyść. Dobra, idź spać, stara, jutro coś ogarniemy. Balbina ma dzisiaj wolne, więc to może jest ten moment, w którym my jakoś to ogarniemy, żeby znaleźć tych przyjaciół, bo kurde dużo ich musimy mieć, naprawdę, żeby on dostał ten awans. Ty nie musisz na szczęście. Ale potem będzie to trzeba tylko tę relację podtrzymać, więc te, jej się i tak przyda. Ale teraz patrząc, tak yy, zadzwoń do kogo, kurde. Nikola Gwiazdor, no to, to jest. Andrzej Goździk. Chyba Andrzej to jest twój w ogóle znajomy dobry, tak. Ramona. No przyjaźnisz się z jej facetem, więc warto byłoby minus jeden.
Agrif, Mashnu.
Minus dwa. Ramona. A Cecylia Rycerz też. Ty znasz Cecylię Rycerz? Nie. Dobra, czyli dwie rude trzeba zdobyć. Nie, nie może. Dobra, zadzwoń najpierw. No do, dalej do Ramony. Dobra. Tutaj do tej Cecylii. Czy z nią będziesz miał jakąś gadkę? Pokaż mi. No dobra, ale już jest lepiej. Dobra, trzeba trochę ją pomęczyć z telefonami. Tylko żebym ja klikał w dobrą. Udało mi się ją zdobyć, tylko wyobraźcie sobie sytuację, w której znacie typiarę tylko z widzenia. Widzieliście ją raz, nie wiem, może to było z pracy, z imprezy, nieważne. I ta osoba do was dzwoni przez cały dzień od godziny dziesiątej rano do szesnastej. Przecież to jest jakieś piekło, nie? O nie. Czy ty jesteś moim ziomkiem? Nie. Twoim. Dobra, jeszcze nie jest źle. Jeszcze nie jest źle. Dobra, ale dwóch dalej. Przyjaciół rodziny. To jest Cecylia Rycerz, to jest jego znajoma. A ja się tak starałem. Za dużo tych rudych tutaj po prostu. Oszaleję po prostu. Nie wiem, chyba będzie trzeba z tymi dziećmi się zaprzyjaźnić, tych naszych rodzin po prostu. Nie da rady. Dobra, wypełni to. Bo dziura się zrobiła. Masakra, no kurde. Ty też nikogo nie masz, żebym mógł jeszcze coś podbić. Tamten nie ma telefonu. To już... Została mi ta nieszczęsna Ramona, ale ja do niej dzwonię, ona mi na minusa wskakuje, kurde, nie lubi mnie. Ten mi został, ale kurde, trzeba mu wybaczyć. A może jakbym się nauczył opanowywać gniew? Spróbujmy. Nie wiem, ile trwa nauka tego, mam nadzieję, że chwilę. Okej, moi drodzy, zostawimy to opanowywanie gniewu na ostatni odcinek, bo ta jest zmęczona, chce się jej jeść, yy, kupciać i wszystko, więc nie będę jej męczył. <laughs> Więc skończymy dzisiejsze Simsmas. Widzimy się jutro oczywiście codziennie o czternastej aż do świąt, aż do dwudziestego czwartego grudnia. Więc mam nadzieję, że wszystko u was dobrze, przygotowania do świąt idą świetnie, bo jak tutaj widać, nie można znaleźć przyjaciół i nie będzie. Koniec. Muszę pamiętać, że w ostatnim odcinku wszyscy mieli ciasteczko w ostatnim dniu, bo oszaleję, jak do każdego nie przyjdzie gwiazdor. Musi być gwiazdor. <laughs> Dzięki wielkie za oglądanie, cześć.